Pan z wami. Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. W owym czasie przybliżyli się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. No to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie, on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek stronkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: twój brat wrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój umarł, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
W kontekście naszych rekolekcji nazwałem sobie tą dzisiejszą Ewangelię jako powroty z pustyni. I pierwsze zdanie w tej Ewangelii, które nam pokazuje też istotę nawrócenia. W owym czasie przybliżyli się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy. Przybliżyli się, to znaczy pokazali swoje twarze. Bo to najgłębsze znaczenie słów nawróć się oznacza pokaż swoją twarz. Nawróć się, a my nawrócimy się do ciebie. To znaczy, że Bóg zwraca twarz ku nam i my możemy też odsłonić przed Nim swoją twarz. I to jest istota nawrócenia. W najgłębszym znaczeniu. Nie nawrócenie z czegoś, ale nawrócenie do kogoś. To są właśnie powroty. I widzimy w tej dzisiejszej Ewangelii nie jeden powrót. Widzimy dwa powroty w tym obrazie. Dwa powroty z dwóch pustyń. Jedna pustynia, którą bym sobie nazwał niezależnością, taką totalną niezależnością. I oczywiście każdy z nas potrzebuje do rozwoju tej przestrzeni niezależności. I to, że młodszy syn odszedł z domu, to nic złego. Każdy od nas odchodzi. Odchodzimy po to, żeby mieć swoje życie w swoich rękach. Natomiast jakby tragedią tego młodszego syna jest zerwanie relacji. Jest taka niezależność infantylna, to znaczy takie liczenie na siebie. I takich odchodzeń mamy częstokroć, kiedy próbujemy kontrolować swoje własne życie. Tak? Który jak nasz brat Marek w konferencjach mówił o Piotrze, tak? Który właśnie, Panie Jezu, Cię obronię. Tak? To znaczy to są właśnie te momenty niezależności i one też mogą mieć charakter twarz religijną. Jestem sprawiedliwy, jestem pobożny, modlę się. I to też może być zgubna niezależność, bo tu nie chodzi o doskonałość, tylko chodzi o zaufanie. Ale no właśnie ten młodszy syn wraca z tej pustyni, na którą go zaprowadziła tak infantylnie przeżywana niezależność. I starszy syn to jest pustynia zależności. I wcale nie dlatego, że ojciec chciał go uczynić zależnym, tylko on sam siebie wprzęgł w taką zależność, mając jakiś obraz ojca i siebie samego. Mi nie pozwoliłeś się, ale przecież ojciec mówi, dziecko, wszystko, co jest moje, do ciebie należy. Problem był w tym, że nie umiał prosić. To znaczy, że nie umiał, no właśnie jakby być w tej relacji hojności, że wolał mieć mniej, ale właśnie w takiej jakiejś takiej zależności. I myślę, że ten powrót tego starszego syna z pustyni serca, takiego serca zmrożonego takiego serca, które się nie otworzyło. Tak? To znowu te słowa z Ewangelii, którą słyszeliśmy w środę, z czytań, które słyszeliśmy w środę popielcową, czy w dni w okolicy: rozdzierajcie serca, a nie szaty. Może on rozdzierał przez lata te swoje szaty, żyłował się, żeby być sprawiedliwy w swoich własnych oczach i myśląc, że ojciec też tego oczekuje, a nie otwierał serca. Tak? I myślę, że to też jest nasze gdzieś tam doświadczenie właśnie tych dwóch powrotów, powrotów z naszej niezależności, czyli poradzę sobie sam, albo właśnie powrotów z takiego lęku, żeby do kogoś, no właśnie, przynależeć. Jakby nazywam sobie te dwie pustynie niezależność i zależność, a to, o czym nam mówi Jezus, bo przecież w tej Ewangelii, w tej przypowieści jest trzeci syn, ten, który opowiada tą Ewangelię, to jest Jezus i on mówi o przynależności. Że to jest kategoria ewangeliczna, przynależeć. Przecież to jest, jak, zobaczmy, jak w tym słowie zależność, niezależność są pewne lęki, jak te relacje się łożą. Natomiast w przynależności jest radość w tym słowie, że przynależę do kogoś. Jezus przynależy do nas w człowieczeństwie, przynależy do nas jako Bóg i odsłania przed nami właśnie tą twarz przynależności. Ona się odsłania w Ojcu i ta przynależność to jest miłosierdzie. I to miłosierdzie ma dwie twarze w tym Ojcu. Jedna to właśnie to hebrajskie haset, czyli jestem. Ojciec jest. On jest i przy starszym synu, do którego mówi też moje dziecko. I jest przy tym, cały czas przy tym młodszym synu, bo tą siłą powrotu jest właśnie to, że jestem. Że ten ojciec tam ciągle w tym domu jest, że on jest. I że ten dom fizycznie jest daleko, ale ten dom duchowo on ciągle jest otwarty i on czeka. I drugie pojęcie miłosierdzia, rahamim, które też widać w tym ojcu, jak fantazja takiej czułości w tym ojcu jest. Tak? I z czułością przyjmuje tego młodszego syna, ale też z czułością mówi do tego starszego, moje dziecko. Tam jest tyle tego potencjału takiej czułości, że ono też właśnie to zaczyna gdzieś tam pewnie pracować w tym starszym synu. Ale właśnie to, o czym nam opowiada Jezus, to jest właśnie przynależność i to jest strasznie wyzwalające.
Mieć poczucie, że do kogoś przynależymy, że to jest wyzwalające, że właśnie nie jesteśmy osamotnieni. To jest wyzwalające, że ktoś na nas czeka. To jest wyzwalające, że ktoś ma przed nami odsłoniętą twarz, że ktoś nas dostrzega, że ktoś nas widzi. Jak bardzo uwalniające jest też słowo przynależność, bo ona mówi o tym, że nie wszystko ode mnie musi zależeć. Nie muszę być perfekcyjny, nie muszę być gotowy. Że przynależność pokazuje, że mogę od kogoś właśnie tyle przyjąć i to dostrzeganie tych wszystkich darów, które mają te osoby, do których też jakoś przynależę. Powroty z pustyni, powroty do przynależności.